Yo, siemanko, z tej strony Paweł, dzisiaj nagrywamy odcinek z, jakbym wam to powiedzieć, z ACMC! Nagrywam to od razu po live'ie, dlatego jeśli nie byłeś na live'ie, a ominąłeś taki, to żeby nie omijać, walnijcie łapkę w górę, subika, z dzwonkiem oczywiście, musi być, żeby po prostu przychodziły wam powiadomienia częściej, bardzo często. I dzisiaj tak. Postaramy się wygrać na ręce. Nie mam jakiegoś celu mocnego. I na live obiecywałem wam pokazać, jak się robi ogólnie na wurście. Coś takiego, patrzcie. Jak się budować, ale czekajcie. Up. Dobra, 3, 4, tak. No ale tak bez spadania, co nie? No to tak. Potrzebny wam będzie fast break włączony. Oj. Czekajcie, no to zaraz dokończę. Tak. Dobra. No fajnie. I będę pokazać, jak to się robi, tak? No tak. A większość was tego pewnie nie umie, bo sam to wymyśliłem gdzie takie 10 minut temu. No i stwierdziłem, czemu byście wy nie mogli? Nie musieli, jakby czemu byście wy nie mogli tego znać? I powiem wam, to jest przetestowane przeze mnie. Jeśli ktoś to wyćwiczy, nie spadnie ani razu. I na dodatek to jest szybsze niż jakiś, niż jakby normalny Godbridge. Ani inne Godbridge śmieszne, czy Speed Bridge, w ogóle. I na przykład no. Ja, mój rekord, zrobiłem tego z 50 kratek, widzowie. I powiem wam tak, szybsze To się przydaje na takie Bedwars na przykład, że uciekacie przed kimś albo kogoś dojeżdżacie. To jest raz. Dwa, to jest po prostu może dużo zabiera. Może dużo zabiera wełny, ale jeśli ktoś umie tak dobrze wykorzystać, no to na pewno nie będzie dużo zabierało. I mam jeszcze jedną technikę budowania, ale to już tak stricte pod budowanie w górę, na wprost. Dobra, pierwsza. Czyli tak. No, czekajcie. O, tak. Jeśli widzicie, to wystarczy po prostu budować. Jeśli widzicie tutaj, zaznaczę wam. Anti-spam, ja mam to włączone. Autosprinta wam polecam, bo po prostu jeśli chcecie biegnąć, to od razu wam się włącza sprint. I teraz tak, najważniejsza rzecz, fast place trzeba włączyć. I to jest jedyna rzecz, która jest potrzebna do tego. Tam. Fast place. Niczego innego nie potrzebujecie. Żeby nie było, że trzeba jakieś skomplikowane rzeczy robić. I po prostu tak. Wchodzicie sobie, robicie górę. I wbijecie stąd, patrzcie. Hop. Ustawiacie się tak na krańcu. I podskakuje, klikacie jednocześnie spację. I jednocześnie klikacie boki, tak żebyście się podsadzali jakby, patrzcie. Tak. Po prostu nie ruszacie myszką, tylko chcecie jakby się złapać tej ściany tym klockiem. Rozumiecie? No i jeśli już to ogarniecie, no to możecie zacząć robić drugi tryb. Też bardzo przydatne, jeśli chodzi o jakąś stricte pod wysadzanie TNT na czyimś bedzie. To jest taka technika. I teraz tak, hop. Aj, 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 zaraz tutaj dedniemy. Jakby ja dednę, nie wy. No i teraz tak. Możecie sobie zrobić coś takiego. No i to jest takie stricte pod TNT wysadzanie. No ale zapytacie, no Paweł, no, ale przecież możesz wpisać po prostu scaffold fold walk. No to już wam pokazuję, czemu nie. O, no.
Dlatego. A wiecie, czemu tak się dzieje? Bo jeśli tego szybko nie włączycie, to będzie was wywalało. Bo za dużo stawiacie bloków jednocześnie. Dlatego bardziej się opłaca albo technikę tą, którą teraz wam pokazuję na ekranie, czyli taką. Czekajcie. Oj, czekajcie. Jakby można też trzymać prawy przycisk, ale to wychodzi mniej efektywnie. Ale tak, hop, jak klikacie, to wychodzi wam tak. A jeśli, jakby nie jeśli klikacie, tylko jeśli, no, jeśli klikacie. Jeśli klikacie, wychodzi wam to bardziej efektywnie. A God Bridge to już zależy od waszego skilla, od waszego szczęścia, jak wam się uda ten God Bridge. Mnie osobiście udaje się tak. No, czasem więcej, czasem mniej. I nie wiem, czy to jest dobrze, czy nie. Bo jakby czasami zrobię na przykład z 20 kratek. I to jest nawet dobry wynik. Ale jeśli mam robić coś takiego, to mam robić coś takiego, albo coś takiego, to ja chyba wolę tą technikę. Szybciej. No, fakt. Więcej zużywacie tych rzeczy. No ale czekacie sobie. Macie dużo wełny. No, żyć nie umierać. Po prostu możecie z tym zrobić takie rzeczy. I zaraz pokażę wam to w praktyce, no bo powiecie, no dobra, Paweł, nie przynudzaj, nie, ale przecież tak w praktyce to inaczej wygląda, nie? No, ja wam powiem, że to oczywiście inaczej wygląda w praktyce, ale inaczej wygląda w pokazaniu i jakby można przewidzieć to, co się stanie w praktyce. Ja pokazuję to, co się może stać w praktyce, jeśli użyjecie tego. Dlatego zaraz wam pokażę, co jest w praktyce, co jest 5. No i teraz tak, no, praktyka, o, po TNT chcę wyrzucić, no to tu tak, nie? Ale na przykład chcę tak. Oj. Aha, X-ray mi się włączył, no dobra. X-ray.
A jeśli chcecie tak, co nie? No to możecie tak. No, powodzenia. Ale nie macie takiego zapewnienia. Nie macie takiego po prostu zapewnienia, tak jak ja mam. W moim tamtym przypadku. No to tak, to jest jakby to jest taki poradnik stricte pod gierkę. Chciałbym omówić wam parę spraw, przy okazji będę wam tutaj robił poradnik. Teraz tak. Chciałbym rozwijać bardzo mocno mój kanał, ale czasami nie mogę tego robić, gdy mam jakieś inne rzeczy. I po prostu muszę się zastanowić, co mam robić, kiedy mam nagrywać. Bo to jest dla mnie ważne. Kiedy wy chcecie to nagrywać, co? Kiedy chcecie to oglądać? Najlepiej wam się ogląda w kiedy, o której godzinie, w jakie dni. Chcę, żeby wam się oglądało jak najlepiej moje filmy, żebym stał się po prostu wielkim twórcą, bo tak jak przed chwilą mówiłem, zależy mi na rozwinięciu kanału, a nie stricte na wyświetleniach. Oczywiście wyświetlenia to są główne części rozwinięcia kanału, ale one nie są tak ważne jak na przykład dobre filmy, dobra publiczność. Ja bym chciał robić rzeczy, które naprawdę mi się podobają. Dlatego piszcie rzecz, będę wam odpisywał na wasze odpowiedzi i będę was serduszkował. I wiecie, i jeśli pojawi was się pomysł, to macie ogromne szczęście. No bo ogólnie nie mam co nagrywać. No co? Mam teraz serię Wurst. No ale co? No, nic to nie daje. No. Nikt tego nie ogląda. Bym chciała się prężnie rozwijać, żeby nie było jakichś zakłóceń. Żeby po prostu wam się podobało to, co ja robię. I to, co stricte lubię ja robić i to, co wy stricte lubicie wy oglądać, dlatego to jest dla mnie ważne. Druga rzecz, to nie mogę się skupić na dwóch rzeczach jednocześnie, dlatego serwer boxpvpnk.aternos.me zostaje pod władzą Kamila. Oczywiście będę tam uczęszczał, ale nie będę tam tak często, tak jak kiedyś byłem i to można zauważyć od miesiąca, że nie uczęszczam tam, bo po prostu chcę się skupić na kanale, tak jak przed chwilą mówię, żeby go rozwinąć, a nie mogę się skupić na dwóch rzeczach jednocześnie. Na Box PvP ciągle jest coś do roboty, nowe strefy dla was. A na kanale muszę też nagrywać dla was. No i nie mam jak połączyć tego czasu z czasem wolnym, z czasem rozrywki, czasem odpoczynku dla mnie. To jest taki trochę problem. Aha. Wygasa 10, 12. No. No to chyba to jest tylko tyle będzie z tego poradnika. Mam nadzieję, że wam się podobał poradnik. Nie wiem. Nie wiem, co mam jeszcze wam powiedzieć.